Siemaneczko widzowie, witam was w odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. Jest to pierwszy odcinek ze Stumble Guys i wam pokażę moje konto, czyli skinki. Ogólnie mam osiem zwykłych, z czego dwa podstawowe, trzy nietypowe, pięć tych rzadkich i cztery epickie. Zagramy sobie mumią. W każdej rundzie innym skinkiem. W tym odcinku zagramy z jeden lub dwa lub trzy rundy. Góra trzy. Jak coś, to przepraszam za lagi, bo trochę mam telefon stary. Ale jakoś damy radę. Okej, pierwszą mapą jest Jungle Roll. Raczej powinno pójść nam łatwo. O nie! Nie doskoczyłem, ale jesteśmy. Jesteśmy jakoś czwarci. Tak, czwarci jakoś. Teraz trzeci, drudzy to znaczy. Dobrze nam idzie. O nie, nie, nie. Dobrze, doskoczyliśmy. Damy radę. Dobrze, moi widzowie. Trolujemy kogoś. Albo nie. Okej. Nawet poszło dobrze. Chyba w tym odcinku z dwie rundy zagramy. Ale nie martwcie się, będzie więcej odcinków ze Stumble Guys. A więc koniec rundy! Uwaga, uwaga! Ciekawe, co będzie w drugiej rundzie. Ile tu jest kolorowych skinów. O, i widzę już jednego ep- z epików z tego update'u nowego. Okej. I drugą mapą będzie, uwaga, uwaga, coś się spodziewałem, Over Under. Okej, czyli Over Under. Nigdy nie idźcie na środek, pamiętajcie. Zasada w Over Under. Ja raz kiedyś tu przeszłem, jak mnie... O kurde! Ej, żaden mnie nie uderzył. O nie. Młotek wstrętny. Chyba będziemy pierwsi. Jak, jak nas ten...
Nie. Jezu! Co się dzieje? Ale mi laguje. Jak mówiłem, przepraszam za lagi. Nie, spadłem! Czekajcie, jeszcze mamy szansę na zakwalifikowanie się. A teraz już nie. Nie! Ale szansę przepuściłem. Ajajaj. Czekajcie, bo jeszcze się nie zakwalifikowali. O nie. No cóż, odpadliśmy. Ale było dobrze nawet. Okej. I jeszcze jedna rundka i będziemy chyba kończyć ten odcinek. A nie wiem... Ach. No cóż, trudno. Będziemy grać mumią. Oby jakaś nowa mapka, żeby się nie powtórzyła. O, Icy Heights! Tu będziemy się bardzo ślizgać. I zjeżdżamy z sanków. O nie, nie udało się. Nie lubię naprawdę tej mapy, bo tu się tak ślizga! Nie lubię tego ślizgania się. I z tej sekwencji też bardzo nie lubię. Bo tu są te głupie kulki, co chcą nas uderzyć, ale nie tym razem. O nie, nie, tak blisko, kurczę. Czekajcie, jeszcze możemy się zakwalifikować. Tak mi się zdaje oczywiście. O kurczę, widzieliście to? Dosłownie tak przelecieliśmy, że metę przelecieliśmy. Udało się. No dobrze. Mam nadzieję, że w tym odcinku będziemy w finale. Okej. Runda się skończyła. Patrzcie, jaki glitch się zrobił. Jak to dziwnie wyglądało z tymi dwoma skinami. Okej. A więc zaraz zaczynamy kolejną rundę. I uwaga, uwaga. Widzę, że mumia jest jedna w tej rundzie. A więc dobrze. Uwaga. I będzie to... Jest! Bot Bash! Mamy tą nową rundę! Z tego update'u. Nie, tylko mi, żeby teraz nie lagowało. To te biedronki odpychają, one są złe, podobno. No słyszałem. Ta mapa wyszła w tym update'cie ostatnio. I te biedronki odpychają podobno. Nie, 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 nie. Zła biedronka! O nie, czerwona się włączy. To jest takie trudne.
Nie, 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 nie. Te biedronki głupie. O nie, to będzie jedna z trudniejszych map. Naprawdę. Dobra, jedna osoba. Jest! Ale blisko było, widzieliście to? Już na ten hydrant wpadłem. Ale dobrze, okej. A więc będziemy mieć tą nową mapę na odcinku. Bo Bot Bash wyszło w tym update'cie razem z halloweenowymi skinami. I mamy finał! Może wygramy? O, Laser Tracer. Może być. Wątpię, żebym wygrał, ale chociaż dotrwajmy do końca. Nie przepadam za Laser Tracer, ale może być. Lepsze to niż wyścig jakiś. Bo widzę, gdy są w finale. Lubię, gdy są survivale. O, pierwsza osóbka już odpadła. Ale muszę się rozpędzić. Dobrze, doskoczyłem. Trzy osóbki już odpadły. Cztery. Dobrze. Chyba wygramy, widzowie. Nie, nie. Jest! Udało się, dobrze. Jesteśmy dalej. Oni już są te skośne. Już? Nie lubię tych skośnych. Dobrze? Jest dobrze, moi widzowie. Zostały dwie osoby. Ej, wygramy to! Uda nam się. Ten rekin jest dobry. O nie. Co? No dawaj, odpadnij. Chcę mieć wina na odcinku. Jest! Wygraliśmy! W tym momencie! Udało się, widzowie! Mamy wina! Wygraliśmy, dobrze, kolejna koronanka na konto. A więc tym oto dobrym akcentem z wami się żegnam. Papatki! Pa, pa!